Regular Show zawsze lubił bawić się horrorową konwencją. Jest pewien świetny short, który jest częścią halloweenowego speciala. W dwa tysiące jedenastym roku miała miejsce premiera dwudziestominutowego odcinka specjalnego zwyczajnego serialu Terror Tales of the Park. Jeżeli chodzi o horrorową tematykę, jest to jeden z moich ulubionych epizodów zaraz po Hello Governor, czyli tym z morderczą taksówką, o którym już materiał nagrałem. Warto zaznaczyć, że przerażające historie z parku z sezonu trzeciego zapoczątkowały tradycję pojawiania się co serię kolejnych opowieści z dreszczykiem. Co ciekawe, ten special sezonu trzeciego nie jest dostępny na naszym H B O Max. Jest to dość dziwne z uwagi, że miał on premierę na polskim Cartoon Network w Halloween w dwa tysiące czternastym roku. Sam zarys odcinków specjalnych jest dosyć prosty. Mordecai, Rigby i pozostali pracownicy parku opowiadają sobie przerażające historie, co jest pretekstem do ukazania kilku opowieści. Momentami naprawdę nie wiem, jak to przeszło cenzurę stacji i zostało dopuszczone do emisji. In the House to chyba moja ulubiona historia z nich wszystkich. Dostajemy totalny miszmasz gatunkowości. Połączenie Home Invasion z kreskówkowym gore? Proszę bardzo. A zaczyna się dość niewinnie, jak to bywa w dobrze zarysowanym suspensie. Mordecai i Rigby podczas Halloween zbierają cukierki. Z uwagi, że swoje lata już mają, stosują przeróżne fortele, by dorwać jak najwięcej łakoci. Dostajemy tu sporo sytuacyjnego humoru charakterystycznego dla serii. Jednak fabuła wkracza na inne tory, gdy Rigby jest sfrustrowany faktem, że nie otrzymał podarunku w jednym dość przerażającym domostwie i postanawia obrzucić budynek jajkami. Nagle pojawia się czarnoksiężnik, który rzuca klątwę na Szopa. Już sam projekt czarnoksiężnika budzi odrazę, co idealnie wkomponowuje się w tematykę odcinka. Rigby zaczyna stopniowo popadać w paranoję, jednak jak się okazuje słusznie, Mordecai jest świadkiem przerażającej sceny transformacji swojego przyjaciela w dom. Widz uraczony zostaje sekwencją, w której kolejne części ciała Szopa przemieniają się w elementy budynku. Sama ta scena przywodzi na myśl body horror w stylu chociażby Muchy, ale oczywiście z marginesem cenzury, jaką mają narzuconą telewizyjne kreskówki. Podobała mi się też scena, w której Sójka próbuje odnaleźć maga w jego domostwie, ale jedyne co znajduje to klasyczny jumpscare. Mieliśmy tu zastosowany ciekawy sposób kadrowania, który potęgował rosnące napięcie. Następnie dochodzi do naprawdę pomysłowej i przerażającej masakry. Wszyscy pracownicy parku postanawiają ukryć się we wnętrzu Rigby'ego, wiem jak to brzmi, i chronić go przed czarodziejem, który zapowiedział swoją wizytę w celu dopełnienia zemsty. Podczas całej sceny zmienia się nie tylko klimat, ale również kolorystyka. Czuć unoszące się w powietrzu zagrożenie, paranoja niewiedzy, z której strony nadejdzie atak, udziela się wszystkim. A gdy dochodzi do eksterminacji pierwszej ofiary, zdajemy sobie sprawę, że żarty się skończyły. Atleta po nierównej walce zostaje obdarty ze skóry. Tak, obdarty ze skóry. Spójrzcie tylko na to.
I told you I was ripped.
Co to do cholery jest? Atak tytanów? Duch natomiast zostaje wciągnięty przez słuchawkę telefonu i zmielony, jakby to była sokowirówka, a tryskająca wszędzie ektoplazma symuluje krwawą posokę, jaką doświadczylibyśmy przy zmieleniu kogoś bardziej cielesnego. Szanuję za pomysłowość. Skips zostaje dosłownie spalony w kominku, Bensona zaatakowano w łazience, jakby to była psychoza Hitchcocka i finalnie zostaje spuszczony w kiblu. Papcio jest miotany po pokoju, jakby brał udział w egzorcyzmach, a Mordecai dosłownie traci głowę. Przypomnę jedynie, że wszystkie te sceny morderstw dzieją się w przetransformowanym ciele Rigby'ego. Nie ma co ukrywać, Quintet, czyli twórca Regular Show, poszedł na całość i nie bierze trupów. No, właściwie bierze. I to masowo. Konkluzja shorta jest klasycznie przewrotna dla tego serialu. Czarodziej pozabijał wszystkich i zamienił Rigby'ego w dom tylko po to, by obrzucić go jajami i usłyszeć przeprosiny. Tak, Regular Show jest znany z takiego przewrotnego humoru. Pamiętajcie, że In the House to jedynie jedna ze strasznych opowieści serii Terror Tales of the Park. Nie chcę wam streszczać pozostałych, byście sami doświadczyli tej dosłownie straszliwej kreatywności zawartej w pozostałych shortach. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione horrorowe kreskówki bądź animacje, które oglądacie w Halloween, piszcie. Pamiętajcie, jedzcie ciastka, tylko te dobre, niedobre są straszne.